Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu wiejskie zebranie w Mazańcowicach. I jak po feriach. Nocny bieg dwóch szczytów. Nagroda oddana dzieciom. Zaczynamy. Po publikacji naszych materiałów z wizyty w budowlanej Jasienickiej Strefie Ekonomicznej wiceministra Infrastruktury i Rozwoju Adama Zdziebły do naszej redakcji zaczęły napływać głosy zaniepokojonych tym tematem mieszkańców Mazańcowic.
Dlatego taka inwestycja, ponieważ mamy tu Olimp i mamy mistrzów Polski i również szesnaste miejsce na świecie w Małgorzacie Pepińskiej na tej właśnie firma reprezentowała Polskę w Kanadzie i, i tam.
Obawy związane głównie z intensyfikacją ruchu ciężarówek zarząd gminy postanowił rozwiązać podczas wiejskiego zebrania, które odbyło się w minioną środę w szkole podstawowej w Mazańcowicach. Już wkrótce na naszym kanale Beskid News zamieścimy obszerne fragmenty z tego spotkania. Ferie zimowe w naszym województwie zakończyły się tydzień temu. O ich przebiegu w mieście i powiecie opowiada Elwira Jurasz, oficer Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej.
Pani komisarz, za nami część ferii zimowych. Zakończyły się ferie w województwie śląskim. Jakie były te dwa tygodnie?
Dla policjantów bardzo spokojne, nie, nie podejmowaliśmy jakichś większych interwencji dotyczących młodzieży, która gdzieś tam mogła się awanturować, czy, czy w niewłaściwy sposób spędzać ten wolny czas. Także obyło się bez większych incydentów. No, obyło się też bez kradzieży nart i desek snowboardowych, po prostu nie dopisała aura, nie było śniegu i w związku z tym no, nie dopisali narciarze. Natomiast policjanci ze Szczyrku zatrzymali pięćdziesięciopięciolatka z Piekar Śląskich. Mężczyzna przez kilka dni pomieszkiwał sobie w jednym z pensjonatów w Szczyrku przy ulicy Myśliwskiej. No i wyprowadzając się po prostu zapomniał, oczywiście w cudzysłowie, o uregulowaniu należności za pobyt. No a jeszcze dodatkowo okradł właścicieli pensjonatu. Jego łupem padło wyposażenie pokojowego, pokoju hotelowego, telewizor, kuchenka, no i, i pościel. Właściciele oszacowali straty na blisko tysiąc złotych. No, w momencie zatrzymania okazało się, że mężczyzna jest dobrze znany policjantom ze Szczyrku, bo kilka lat temu zatrzymywali go w podobnych okolicznościach. Też okradł pokój hotelowy, zapomniał uregulować należności. W czasie sprawdzeń okazało się, że zatrzymany jest poszukiwany listem gończym za wcześniejsze przestępstwa. No i dodatkowo okazało się, że w ten sam sposób potraktował właścicieli pensjonatu w Brennej, gdzie nieco wcześniej też sobie pomieszkiwał za darmo i też okradł ich pensjonat. Mężczyzna usłyszał zarzuty wyłudzenia usługi hotelowej. Jest to oszustwo, za które grozi mu do ośmiu lat pozbawienia wolności. Tymczasem najbliższy rok spędzi w zakładzie karnym za wcześniejsze przestępstwa.
Policja na szczęście nie miała zbyt wiele pracy. A jak okres ferii zimowych wyglądał z perspektywy Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego?
Panie naczelniku, choć trudno w to uwierzyć, bo aura raczej wiosenno-jesienna, mamy zimę. Za nami pierwsza tura ferii zimowych. Co się działo?
Co się działo? No mamy praktycznie jedną trzecią interwencji porównywalnie z okresem ubiegłego roku, czyli w tej chwili jest to dwieście czterdzieści dziewięć interwencji w, przy-, w przypadku wypadków narciarskich i dziewiętnaście wypraw typowo górskich, czyli górskich wypadków. No to jest praktycznie około trzystu interwencji w sumie. No w ubiegłym sezonie o tym, w tym okresie mieliśmy ponad tysiąc interwencji. No oczywiście to nie znaczy, że nagle taki zwrot i jesteśmy tak bezpieczni w górach i pod względem bezpieczeństwa zachowujemy wszystkie przykazania, tylko niestety to wynika z niewielkiej frekwencji. Mieliśmy okres, gdzie w ogóle żadne wyciągi narciarskie w Beskidach nie były czynne. Obecnie dwadzieścia ośrodków narciarskich jest czynnych, nie mało, ale no niestety frekwencja jest niewielka. Jeździmy tylko i wyłącznie po sztucznym śniegu. No niestety narciarze trochę się zniechęcili. Wszyscy narzekają, że brak turystów, brak narciarzy i rzeczywiście za nami śląskie ferie, okres, y, kiedy w Beskidach przeżywaliśmy zawsze prawdziwy najazd. Myśmy mieli najwięcej pracy, a właściciele ośrodków narciarskich, pensjonatów, hoteli, restauracji cieszyli się, że normalnie pracują. No, w tej chwili wszyscy narzekają i rzeczywiście te narzekania są niebezpodstawne. Jest to dramat dla wszystkich tych, którzy z narciarstwa i turystyki w tym okresie zimowym żyją. Nic na razie nie wskazuje na to, żeby przyszła radykalna zmiana. Jeden z kolegów ratowników powiedział, że mamy w końcu normalnie, to znaczy na północy jest zimno, a na południu ciepło, tylko że no nie tak powinno być, jeśli chodzi o góry.
piętnastego lutego zapraszamy do Wisły, gdzie odbędzie się start pierwszego z cyklu dwóch biegów na dystansie Rysy dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Bieg ma charakter otwarty dla każdego uczestnika od pięciu do stu pięciu lat, bez pomiaru czasu, prowadzony ścieżkami miasta Wisły. Bieg odbędzie się po zachodzie słońca, dlatego uczestników prosi się o posiadanie własnego źródła oświetlenia. Uczestnictwo w biegu jest bezpłatne. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie w w w kropka wisła kropka p l.
Cześć! Biegliście kiedyś nocą na Rysy? Jeśli nie, teraz jest wyjątkowa okazja. I to w centrum Wisły. Jak to możliwe? Po prostu dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Po płaskim. W centrum Wisły z czołówkami na głowach. Zapraszamy wszystkich od pięciu do stu pięciu lat. piętnastego lutego bieg na Rysy, dwudziestego drugiego lutego bieg na Mount Everest. Szukajcie nas na Facebooku. Bieg dwóch szczytów.
Energooszczędny sprzęt A G D o wartości dziesięć tysięcy złotych, które miasto Bielsko-Biała wygrała w konkursie Świeć się na najpiękniejszą iluminację świąteczną, decyzją władz miasta został przekazany zespołowi placówek opiekuńczo-wychowawczych w Bielsku-Białej. Przypomnę, że nasze miasto po raz drugi z rzędu wygrało ten plebiscyt.
Malowniczo usytuowane w centrum miasta Muzeum Stara Fabryka, miejsce, w którym historia za sprawą wystaw i pokazów splata się często z nowoczesnością, wzbogaciło się ostatnio o element wątpliwej wartości artystycznej. Wandalizm to czy jeno kultura nieostrożnego palacza pozbywającego się niedopałka papierosa swego nie do końca zgaszonego.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Już teraz zapraszam na kolejne wydanie wiadomości. Do zobaczenia.